czterdzieści bramek w poprzedniej kolejce Premier League to wynik, który będzie trudny do pobicia, ale i też w najbliższy weekend czeka nas sporo emocji. Newcastle wciąż bez trenera, Manchester United niedługo może być bez szkoleniowca, a czołówka chętnie ucieknie od reszty stawki. Czy razem z West Hamem, czy też bez Młotów, bo Młoty na czwartym miejscu. Co czeka nas w dziesiątej kolejce Ligi Angielskiej? Oto moje typy na ten weekend.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Typować będziemy w P Z Buk, a u tego bookmachera macie u nas razem z kodem ZAGRANIE dedykowaną ofertę powitalną i warto z niej skorzystać, bo to atrakcyjniejsza propozycja od standardowej oferty na start. Z naszym kodem to zakład bez ryzyka do pięciuset złotych, a także dwadzieścia złotych freebet, który to możecie odebrać w sklepie gracza. Więcej o kodzie promocyjnym i jego korzyściach przeczytacie na zagranie kropka com. Tam nie tylko promocje z P Z Buk, odwiedźcie nas i sprawdźcie informacje ze świata bukmacherki, a także inne darmowe analizy i typy. W grze chociażby jest nasza taśma na weekend. Zachęcam także do zostawiania łapek w górę pod tym filmikiem i subskrybowania naszego kanału. A teraz przechodzimy już do typów na Premier League. Pierwszy mecz, jaki bierzemy na tapet, to starcie Watfordu z Southampton z Janem Bednarkiem w składzie. Drużyna obrońcy reprezentacji Polski ma w tym sezonie problemy ze skutecznością. W dziewięciu starciach zdobyła zaledwie osiem bramek. Na wyjazdach nie radzą też sobie najlepiej, bo zdobyli tylko dwa punkty i mają przy tym bilans bramkowy cztery osiem. Ich rywale w tej kolejce, czyli Watford, są tuż ponad nimi w tabeli, ale za to w ich meczach pada znacznie więcej goli, zwłaszcza w tych dwóch ostatnich, w których wygrali z Evertonem pięć do dwóch i przegrali z drugim zespołem z Liverpoolu zero do pięciu. Trójka Sarr, Dennis i King ma więcej trafień od całej drużyny świętych i wydaje się, że i w tej potyczce mogą coś dorzucić. To może być ciekawy mecz ze sporą liczbą bramek i stawiam tutaj na więcej niż dwa i pół trafienia w meczu. Drugi mecz to już starcie z niedzieli i kolejna drużyna z Polakiem w składzie, czyli West Ham, który pojedzie do Birmingham, aby tam zmierzyć się z Aston Villą. Goście zachwycają od początku sezonu i zajmują czwarte miejsce w ligowym zestawieniu. Dodatkowo na plus dla tej drużyny wychodzą występy w pucharach. W E F L Cup pokonali oba Manchestery i są już w ćwierćfinale, a w Lidze Europy mają komplet zwycięstw po trzech kolejkach i tylko kataklizm odbierze im pierwsze miejsce w grupie. The Villans mają za sobą trzy porażki z rzędu w lidze, ale w każdym z tych meczów nawiązywali walkę i strzelali przynajmniej jednego gola, warto na to właśnie zwrócić uwagę. Trzy ostatnie mecze między Aston Villą a West Hamem to mecze z bramkami po obu stronach licznika, a napięty terminarz Łukasza Fabiańskiego i spółki może mieć też tutaj niemałe znaczenie. Kurs na to, że obie drużyny strzelą gola, wydaje się dość adekwatny do rzeczywistości i takie właśnie zdarzenie ląduje na naszym kuponie.
A na naszym dublu mamy A K O, które wynosi niemal równo trzy, co oznacza, że przy stówce wkładu mamy około dwieście sześćdziesiąt złotych do wyjęcia. Jutro kolejne moje propozycje, tym razem zrobimy sobie mały tour po Europie. Nie będziemy skupiać się wyłącznie na Premier League czy to na Ekstraklasie. Zajrzymy do wszystkich interesujących spotkań w Europie i zmontujemy z tego jakieś A K O. Subskrybujcie nasz kanał, a na pewno nie będziecie długo szukać typów na weekend. Do zobaczenia jutro.